W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Pan z wami. Rozpoczynamy drugą dziecięcą drogę krzyżową w naszym kościele. Zapraszam wszystkie dzieci tutaj do siebie, do przodu. Chodźcie, w skrzyneczce są krzyżyki, weźcie sobie do rączki każdy, jeśli dla każdego wystarczy, mam nadzieję, że wystarczy, jeden krzyżyk. Dobrze, moi drodzy, więc na ostatniej drodze krzyżowej wyobrażaliśmy sobie, bo chcieliśmy widzieć różne momenty z drogi krzyżowej. A dzisiaj, tak jak mówiłem, będziemy rozważać różne dźwięki, które mogły być na drodze krzyżowej. Więc nadstawiajcie uszu, słuchajcie uważnie i będziemy razem się modlić. Dobrze? Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Dźwięk pierwszy. Moi drodzy, kiedy zapada w sądzie wyrok, sędzia uderza młotkiem. I bardzo często jest tak, że kiedy my mówimy o kimś wyrokując, czyli mówimy o kimś zakładając, że coś zrobił, oskarżając go nieprawdziwie i tak dalej, też uderzamy młotkiem. I czasami to uderzenie bardzo boli drugiego człowieka. Bo zanim powiemy, że ktoś jest winien, bo zanim powiemy, że ktoś coś zrobił, trzeba najpierw zapytać się, czy jestem pewien, że tak było? I dopiero wtedy mówić. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk drugi. Dźwięk drugi, moi drodzy, to westchnięcie. Kiedy czeka nas coś trudnego, coś ciężkiego, to bardzo często zdarza się tak, że my nie potrafimy tego westchnięcia przyjąć. To bardzo często zdarza się tak, że mówimy: nie dam rady i wzdychamy. Ale przed wzięciem ciężaru trzeba nie tyle wzdychać, jęczeć i narzekać, ale przed wzięciem ciężaru trzeba tylko i wyłącznie popatrzeć na Pana Jezusa, wziąć do ręki krzyżyk, złożyć rączki i powiedzieć: z Tobą dam radę, bo Ty dałeś radę nieść krzyż. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. Stacja trzecia. Pierwszy upadek pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk trzeci. Dźwięk trzeci, moi drodzy, to upadek. Czasem, kiedy coś nam się nie uda, coś nam nie wyjdzie, zdaje się, że zrobiliśmy coś złego, wydaje się, że cały świat od razu wie, że coś nam nie wyszło. I wtedy chowamy się, kryjemy się, boimy się przyznać. A Pan Jezus nie bał się upaść. Tak samo Pan Jezus nie boi się naszych słabości i grzechów. Kiedy upadniemy, trzeba czasem pozwolić światu to usłyszeć i powiedzieć: nie zrobiłem dobrze, nie zrobiłem w porządku, ale chcę się poprawić. Bo pierwszy upadek Pana Jezusa jest symbolem tego, że my wszyscy upadamy, ale pierwsze Jego powstanie jest symbolem tego, że wszyscy powstajemy. Któryś za nas cierpiał rany?
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją mamę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Kiedy mama chce uspokoić swoje dziecko, co robi? Nuci mu melodię. Albo śpiewa, albo przytula. I kiedy mama zobaczyła, Maryja zobaczyła cierpiącego Pana Jezusa, na pewno nie było to dla niej łatwe. Na pewno nie było to dla niej proste. Ale może zanuciła mu melodię, którą pamiętał z dzieciństwa, a którą mu kiedyś śpiewała, żeby mu było choć troszeczkę lżej. Coś dobrego, coś małego, kiedy ktoś jest smutny. Nie musimy od razu rozwiązać problemów, które mają nasi rodzice, dziadkowie, przyjaciele, ale wystarczy do nich przyjść. Kiedy jest im ciężko, przytulić ich, zanucić znaną im piosenkę, powiedzieć, że będzie dobrze. I w ten sposób pomagamy. Tak jak Maryja pomogła Jezusowi, tak my pomagamy tym, którzy cierpią. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk piąty. Słuchajcie, czasem są takie rzeczy, z którymi się zmagamy, a nie jesteśmy w stanie sami ich zrobić. Próbujemy jeden, drugi, trzeci, 50., setny raz, a nie potrafimy ich sami ponieść. I okazało się, że krzyż, który niesie Pan Jezus, był tak ciężki, bo były na nim wszystkie grzechy wszystkich ludzi, że nie dałby rady sam. I wtedy, kiedy pojawia się jakaś trudność w naszym życiu, nie trzeba się wstydzić prosić o pomoc, bo pomoc przyjdzie, jeśli tylko o nią poprosimy, jeśli tylko będzie nam potrzebna. Wzywać pomocy to nie wstyd. Wzywać pomocy to rzecz potrzebna, bo i Pan Jezus potrzebował pomocy na drodze krzyżowej.
Któryś za nas cierpiał rany. Stacja szósta. Pan Jezus spotyka Weronikę, która ociera jego twarz. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk szósty. Kiedy Pan Jezus szedł na drodze krzyżowej, na Jego twarzy, na Jego ubraniu, z tego powodu, że upadał, ale z tego powodu też, że niósł grzechy, pojawiło się mnóstwo brudu. Jego twarz przez koronę cierniową, którą miał na głowie, była zalana krwią, oblepiona pyłem ziemi. I przyszła Weronika, aby tą twarz oczyścić, aby wszyscy, którzy patrzyli na Pana Jezusa, nie widzieli brudu, który zebrał na drodze krzyżowej, ale widzieli Jego piękną twarz. I w tej stacji musimy się zastanowić nad tym, czy my przez nasze złe uczynki również nie czynimy się brudnymi. Czy ktoś, kto patrzy na naszą buzię, widzi dobro, piękno, czy widzi brud i grzech? Musimy ocierać tą twarz przez modlitwę i przez przeproszenie tych, wobec których zawiniliśmy. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk siódmy. Drugi upadek, moi drodzy, to upadek, którym Pan Jezus już w ogóle nie kontrolował swojej siły. Krzyż go przygniótł. To było prawie tak, jak słyszeliśmy, jakby coś wybuchło. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko, co przygniatało Pana Jezusa, było nie do uniesienia.
I chciałbym, żebyśmy przy stacji drugiego upadku pamiętali o tym, że nieważne jak ciężki jest ciężar, który na nas spada, z Panem Jezusem jesteśmy w stanie go podnieść. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące kobiety. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk ósmy. W stacji kolejnej, w stacji ósmej, słyszymy płacz ludzi. Dlaczego ludzie płaczą? Dlatego, że cierpią. Dlaczego ludzie płaczą? Dlatego, że coś ich smuci. Dlaczego ludzie płaczą? Dlatego, że dzieje się coś bardzo trudnego. I moi drodzy, w tej stacji musimy się zastanowić nad tym, jak my reagujemy na to, czy ktoś płacze. Czy potrafimy tej osobie współczuć? Czy potrafimy ją przytulić? Czy tą osobie wyśmiewamy i traktujemy ją jako słabą? Płacz to nic złego. Płacz to coś, co pojawia się wtedy, kiedy jest trudno. I warto płakać, bo w ten sposób my się uspokajamy. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat Odkupiciel nasz był.
Dźwięk dziewiąty.
Moi drodzy, nie myślcie sobie, że te upadki Pana Jezusa nie były bardzo bolesne. Kiedy przygniatał go krzyż, to co się działo w jego ciele musiało być potwornie trudne. I czasem nas bolą różne rzeczy. Chorujemy na różne choroby, jest nam trudno z tego powodu i cierpimy. Ale wtedy mamy popatrzeć na Pana Jezusa i powiedzieć: Ty też cierpiałeś, Ty też miałeś ciężko, więc chcę choć troszeczkę tego mojego cierpienia oddać za tych, którzy nie mogą już go wytrzymać. I w ten sposób stajemy się podobni do Pana Jezusa. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja 10. Pan Jezus obnażony z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk 10. Moi drodzy, w tym dźwięku usłyszeliśmy śmiech ludzi zestawiony z takim nienaturalnym dźwiękiem. Dlaczego? Dlatego, że kiedy my się śmiejemy z innych, to można powiedzieć, że nie tylko my się śmiejemy, ale jeżeli śmiejemy się, bo komuś coś się nie udało, to razem za nami, za naszymi plecami śmieje się ten, który jest naszym wrogiem, czyli diabeł. Nie można, moi drodzy, wyśmiewać drugiego człowieka. Nie można go poniżać, tak jak poniżono Pana Jezusa. W tej stacji przepraszajmy Pana Jezusa za to, że właśnie takie, a nie inne rzeczy zdarzają się w naszym życiu. Któryś za nas cierpiał rany? Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk 11.
Moi drodzy, Pan Jezus został do krzyża przybity ostrymi gwoździami. Po to, żeby już na zawsze na Jego dłoniach, na Jego stopach i na Jego sercu pozostały czerwone rany po gwoździach. Po co one są Mu potrzebne? Po to, żeby mógł nam przypominać, że całe cierpienie, które się dzieje z powodu grzechu na świecie, z powodu zła na świecie, już zostało pokonane. I On teraz w niebie może pokazać te rany i powiedzieć: ja już za te grzechy umarłem, a ludzie, których Ty, Panie Boże, mój Tato, przyjmujesz do nieba, już są bez tych grzechów. W stacji 11 prośmy Pana Jezusa, aby On zawsze wstawiał się za nami wtedy, kiedy popełniamy grzech. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja 12. Pan Jezus kona i umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dźwięk 12. Dźwięk 12 to ciężki oddech. Moi drodzy, czasem dzieje się tak w naszym życiu, że to, co nas przygniata, te różne sytuacje trudne, które zdarzają się, powodują to, że już nie możemy dać rady. Ciężko dyszymy z tego powodu, że nie jesteśmy w stanie się przeciwstawić pewnym rzeczom. I czasem przegrywamy. Przegrywamy. Nie wszystko się udaje. I w tej stacji wydaje się, że Pan Jezus przegrał. Ale my dobrze wiemy, że On nie umarł, ale będzie żył.